Wyższa Szkoła Handlowa w Radomiu.
Wyższa Szkoła Handlowa w Radomiu prowadzi studia pierwszego stopnia inżynierskie na kierunku informatyka. Program studiów opracowany jest tak, aby student zdobył umiejętności m.in. w zakresie budowy i eksploatacji elementów składowych systemów informatycznych, administrowania średniej wielkości systemami informatycznymi, tworzenia i zarządzania serwisami internetowymi oraz zarządzania przedsięwzięciami informatycznymi. Zajęcia są prowadzone przez specjalistów z dużym doświadczeniem zawodowym i mają formę wykładów, konwersatoriów, ćwiczeń oraz laboratoriów.
W Wyższej Szkole Handlowej w Radomiu funkcjonuje jedyna w Radomiu akademicka lokalna Akademia Cisco. Studenci mają możliwość uczestniczenia w szkoleniach z projektowania, rozwoju i utrzymywania sieci komputerowych, po których przystępują do egzaminu i uzyskują certyfikat zawodowy Cisco, IT Essentials, CCNA Discovery, CCNA Exploration czy też CCNA Security.
Nowoczesne laboratoria komputerowe pozwalają studentom w komfortowych warunkach zdobywać wiedzę z zakresu grafiki komputerowej i multimediów, programowania czy sieciowych systemów informatycznych.
W pracowniach komputerowych WSH uczymy się naprawdę w komfortowych warunkach. Sprzęt jest na bieżąco modernizowany, pracujemy na najnowszym oprogramowaniu Microsoftu. Mamy również możliwość realizacji certyfikowanych szkoleń z zakresu IT, takich jak chociażby Europejski Certyfikat Umiejętności Komputerowych, który jest honorowany na całym europejskim rynku pracy.
Dzięki temu, iż Wyższa Szkoła Handlowa w Radomiu posiada status lokalnej Akademii Cisco, studenci mają możliwość realizacji szkoleń w trakcie studiów. Wiedza wyniesiona z tych szkoleń, poparta uzyskanym certyfikatem, otwiera możliwości znalezienia satysfakcjonującej pracy i jest solidną podstawą przyszłej kariery zawodowej.